E, dobra, dzisiaj będziemy szukać celu życiowego na Robloxie, tak. Ostatnio wyskoczyła mi gra o nazwie Life Purpose, pur, pur, Purpose i no. Będziemy ją ogrywać, będziemy szukać sensu życia, celu życiowego. Dobra, więc co? Odpalam tą gierę. Nie mam pojęcia, co się spodziewać. Jeszcze nie, nie wiem, nie wiem nic o tej grze. O kurna, co jest? To jest ten cały trolley problem. O nie, to, ku, to jest zła kula zawiści i rozpaczy, jest czerwona. Oni będą mi kazali rozwiązywać ten cały trolley problem. Będę rozwiązywał problemy tramwajowe. Gościu, nie narzekaj, kurna. Dobra, czyli mam rozwiązać trolley problem i ta kulka mówi mi rzeczy, których nie czytam, bo mi się nie chce. Ehehe. No co? May I inquire about the poor? Co to są za potężne słowa? Ja nie znam aż tak angielskiego. Czyli mówi mi, żebym wziął i przesunął dźwignię, żeby przejechać tego jednego człowieka. Ale jak ja zostawię to, to przejadę czterech ludzi. Aha, on gada coś, czego nienawidzą. His. Nie no, gościu. Ja pitole, ile lolów. Biedny gościu zawiązany, aż mi się z niego szkoda robi. Gość, ten, ten, ten tramwaj kiedyś przyjedzie, czy on będzie ten? Ty go tylko roastował. To aktualnie jest symulator roastowania tego gościa. W ogóle mi się, ej, w ogóle postać mi się zmieniła, nawet nie zauważyłem. Misza. On jest seryjnym mordercą. A czy ja nie wiem, no teoretycznie ludzie wydzielają C O dwa. Więc teoretycznie jak on zabija ludzi, to on zmniejsza yy, wydzielanie C O dwa. Więc I guess będzie ek-, ek-, ekologicznie zostawić go przy życiu. To hear me out. To się będzie działo innego w tej grze, bo ja aktualnie nie chcę mi się już tego czytać. No nareszcie gość powiedział, że gada za dużo. Ja już naprawdę mi się kończyły pomysły na komentarz. To nareszcie jest pora decyzji, bo już się zaczynam nudzić, powiem wam szczerze. Jak w ogóle mam to pociągnąć? Aha. Aha, i się mo-, mogę, nie mogę jej jeszcze raz pociągnąć? Aha. Aha. Znaczy, no, ja nie miałem żadnej innej opcji, gra by się nie posunęła dalej, jakbym tego nie pociągnął, więc... Nie wiem. Bad game design.
I co, to tyle? A, dobra. To był, to był sen, czy co? Mniejsza. Ja powiem wam, że aktualnie ta gra jest ekstremalnie nudna. Nie wiem. Uch, o ty! Jest lore, no jaki coś gada. Nie, nie mów się, że to jest jedna z tych gier, które trzeba będzie wszystko czytać. Czyli mam wyjść na zewnątrz, dobra. Ja nie wiem, jak ja to zrobię, bo wy musicie wiedzieć, co ja, to on tu gada, a ja mi się tego nie chcę czytać, więc nie wiem. Ogólnie lore jest taki, że to był zły sen i musi teraz wyjść na pole. Ej, tam są ludzie na dole. Nie mogę skoczyć z, z przepaści, bad game design. Co gościu gada, jak ktoś go chce atakować, ja nie, ja... Ta, ta gra ma taki, ta, ta gra ma za dużo, za dużo loru. Ja nie ogarniam. Wszyscy go mówią, że, so, że jest crazy. Nie no, gościu ma ewidentnie jakiś existential crisis, ewidentnie. Co ja mam tu komentować? No gościu, go, gościu kurna za chwilę zostanie ten. Gada jak jakiś ten, y, quiet kid. Za chwilę wezmie, weźmie akacza i ich wszystkich wyszczela, no. Dobra, idziemy do cave'a. To jest lore tej gry. Ja naprawdę jestem taki beznadziejny do takich gier. Ja... Wy możecie ten... Ja aktua... Ja tak tych dziwnych, takich egzystencjalnych horrorów nie umiem komentować. Ja myślałem, że to jest jakaś fan gierka, a to kurna jest jak, ja zwykle szukam randomowej gry i wychodzi, że to jest jakiś egzystencjalny horror. Dobra, może idziemy do cave'a, może tam znajdziemy akacza i nie wiem, nie wiem. O, ej, pierwszoosobowa? A co jak wyjdę, to się znowu zmieni? A nie, już nie mogę wyjść. Dobra. Nie możemy się cofnąć. Po co my w ogóle w tym cave'ie jesteśmy? Ja kompletnie już się zgubiłem w tej grze. Jak chcecie poznać lore, to idźcie do kogoś innego. Ja aktualnie to jest... Y, jestem najbardziej... Yy, jestem najgorszym youtuberem na świecie. Co jest? Kurna. He got what he deserved. Co on kurna ci zrobił? Co jest? Aha. Nie no, my gramy jakimś psychopatą, no. No teraz zamiast potwora to ja kurna gram potworem. Gdzie ja mam w ogóle teraz iść? Kurna, ale dynda sobie. On ma fizy... O, ej, on ma fizykę. Co jest? Ui, ui, kurna. A już się ciemno zrobiło, dobra, mniejsza. O. Kurwa! Czemu to było takie straszne? I czemu ta gra jest taka głośna? Nie, ja to muszę ściszyć, czekajcie chwilę. Ja absolutnie zawału dostałem. Wy możecie tego nie uczuwać, ale ta gra jest tak głośna. Ta gra... tak... Ja dostałem takiego jumpscare'a, że ja przez chwilę nie wiedziałem, co się dzieje. No i co ty tam szczekasz? Uspokój się, tam nic nie ma w tej jaskini.
Tyle wystarczyło zrobić. Ja myślałem, że musimy iść po coś, żeby go odstraszyć, jakiś przedmiot czy coś, a to... Ja dużo myślę. I need to sleep, I'm tired, tak. Takie mordowanie, takie mordowanie ludzi to troszeczkę jest męczące. A czy no... Moja... <laughs> Moja teoria cały czas jest, yy, no... pod uwagę wzięta, bo jak on morduje ludzi, to on ogranicza emisję C O dwa. Znaczy nie, czekaj, nie, bo on teraz pali w kominku. Dobra, nie, to nie, on jest nieekologiczny. Nie, dobra. Czyli to, co robi, jednak nie jest ekologiczne. Mniejsza. Ekologicznie jakby, pie-, jakby nimi w piecu palił. O, wtedy. Dobra, nie, koń-, koniec. Ja za chwilę, ja za, ja mam za... Jest za późno w nocy, ja teraz mam psychopatyczne pomysły, to jest źle. Dobra, idę spać. Będzie znowu pewnie to coś z kolejką. I znowu będzie gadał, ja nie będę wie-, nie będę umiał komentować. Dobra. Dobra. Dobra, i później na końcu się okaże, że mi kamera zdechła. Co jest? Aha, fajerwerki puszczają. A te uczucie jak ci, jak sąsiedzi z niewiadomego powodu zaczynają w środku nocy puszczać fajerwerki. Akurat współczuję. To jest straszne. A myślałem, że to się dzieje w jakichś starych czasach, oni fajerwerki sobie puszczają. To trochę nie. Znaczy no, fajerwerki mają niby trochę lat. Dobra, za dużo gadam. Mam takie, dosłownie mam takie same myśli. U mnie ciągle nie wiem czemu robią to sąsiedzi. Oni po prostu puszczają fajerwerki, ja nie wiem co my, u nam, u mnie to jest takie popularne. Ten, ten dość znowu gada depresyjne rzeczy, no co ja mam zrobić, no? Mam go zapisać na jakiegoś te-, do jakiegoś terapeuty, czy co? On, on, on aktualnie, on planuje zabić kogoś fajerwerkami, to dobra. I feel you. Ja takie, takie myśli też mi przechodzą przez głowę, jak sąsiedzi takie coś robią, ale nie aż tak. Zaskoczę was. W niedzielę o północy nie morduję ludzi fajerwerkami. Tam teraz mam wrócić do łóżka, czy co, bo nie znam loru, nie czytałem. A, dobra, mam wracać do łóżka. Dobra, czy jednak dzisiaj nikogo... Czyli dzisiaj zostawiamy ludzi w spokoju. Dobra, dobrze wiedzieć. Dobrze wiedzieć. Co, będzie znowu trolley problem? A nie, wojna, dobra. Tym razem wojna, tym razem nie kolej, tylko wojna. A, znowu czerwona kula nienawiści i rozpaczy. No co tam, co, co tam, ja... No co tam? Once a lifetime opportunity. A great adventure was ahead of them, them though. Boys would even lie about their age, so they would miss out. On się teraz z żołnierzy śmieje. No to- He is actually dwadzieścia jeden lat temu. O ty, zginął ktoś. Boris, no on miał na imię Boris. Boris to jest fajne imię. Ja powiedziałem, aha, teraz będą atakować.
Aha, mam, mam z nimi walczyć? Aha. Dobra, jest, idziemy walczyć, let's go! Kurna, czemu ta gra jest taka głośna? Ale teraz się skończy sen. Dobra, czyli podsumowując. Była wojna, czerwona kula rozwodziła się nad wojną, po czym się obudziliśmy. Tak. Aha, dobra, <laughs> myśli, że te sny są troszeczkę podejrzane i no to troszeczkę no nienormalne, no. Jakby mi się, jakby mi się takie rzeczy śniły, no to było... No bym też tak myślał, no. Dobra, idzie, musimy sprawdzić cave'a znowu. A znów, znowu, znowu się rozwodzi nad, tą, nad tymi fajerwerkami. Nie, dobra. Uuuu, samica. O. Dobra, mordowanko. Jak chcecie zdobyć dziewczynę, to musicie ten, zrobić to, co ten gościu. Ja już nie mówię, bo jak będę za dużo gada, za chwilę ten film jest, jak będę gadał takie rzeczy, to za chwilę mi ten film zdejmą z YouTube'a. Aktualnie YouTube jest taki, że ja się boję, co mogę gadać, co znaczy nic mi jeszcze nie zdjęje, ale tak słyszałem z, no, od innych YouTuberów. Dobra, i ta baba pewnie się patrzy na ciało, nie? Nie. Aha, ona mi rozbija butelkę o głowę, a no. I need to kill her. A nie, to ja za... Aha, to nie, o tam jednak mnie... To czekaj, to jak to się teraz dzieje? To... Aha, gonimy ją! <laughs> Wracaj, kurna. Get away from me! Why? To przez całą noc ona tu siedziała. To znaczy przez cały dzień. Wracaj tu, kurna. Znaczy ja na, ja na jej miejscu bym zareagował podobnie. No gdzie ty lecisz, no gościu? No gościu, bo ona, ona jest, jest skryptowane, że mamy, mamy uciec, czy co? Ja będę gonił do końca, nie ma. Jeszcze jakieś syreny w tle. A do miasta idziemy, co będziemy całe miasto. Ojej, jak on wejdzie do, jak ten gościu wejdzie do miasta, to będzie koniec. O, ona tu mieszka. Uuu. Puk, puk. O, koteł. Co to było? Ta, ta gra mi tak ryje banie. Co, co to było? Nie, ja, to jak, jak ja mam to komentować? Ja tych, this is bad. No gościu, wyjdzie, wyjdzie na jaw twoje kurna mordowanie. Aha, dobra, czyli po prostu no, twoje morderstwa wychodzą na jaw, to idziesz sobie spać do domu, na spokojnie. To będzie przyjemne. Nic się na pewno nie stanie. W ogóle, w ogóle nad ranem nie przyjdzie jakaś gra, zgraja tych wieśniaków, żeby cię załatwić. W ogóle nie, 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 nic takiego się nie stanie, nic takiego się nie stanie.
Aha. Dzień dobry. Siema, twarze gapiące się na mnie. Jak tam życie? Ja robię to co zwykle. Jak, jak tam u was? U mnie dobrze, idę właśnie spać. Ewidentnie mi odbija. To jest fajnie, jest fajnie. Ale muzyczka, no co tam? To, jest, to wygląda jak nędzna podróba Gasta z Minecrafta. Więcej ich jest, a dużo ich jest, co jest? Twój sekret jest wyjawiony. No, domyśliłem się. Co mam powiedzieć o tej grze? Ona jest taka... Ona jest taka random, randomowe rzeczy się dzieją, ona czasami ten kot, co memują z tym kotem jeszcze. To jest w ogóle... Nie wiem. O, jeszcze coś tu jest napisane. Co tu jest? Czy wierzysz w to, że jest więcej dobrych people, de, do, dobrych ludzi niż złych ludzi? Dobra, wywalone w pytania. Ktoś, ktoś cię włamał do domu, napisał, napisał czerwonym napisakiem to na ścianie i sobie wyszedł. Dobra, mniejsza. Dobra, teraz znowu będzie sen, nie? I znowu będzie gadał mi godzinę, no. Aż mi grę spauzowało z wrażenia przez chwilę. O, co jest? Dobra, wiecie co? Chyba pominę ten fragment, bo ta kula czerwona strasznie, ale strasznie długo gadała. Basically rozwodziła się nad tymi karami śmierci, że mogą być na nie skazane niewinne osoby i takie rzeczy. Ogólnie to jest takie w skrócie, no. Moja teoria jest taka, że twórca gry naczytał się o karach śmierci w Japonii i zrobił o tym cały fragment swojej gry. Mniejsza. Akcji możecie poczytać, bo to jest ciekawy temat, ale dobra. Yy, przenoszę was do końca tego nudnego segmentu. O, co się stało? O i gada po, gada po japońsku. Ha, teoria się moja sprawdziła, że to było po japońsku. Mniejsza. O, co, co jest? Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? Krzyż. A, bo on coś tam gadał o religiach w sumie, rzeczywiście, dobra. No i co się teraz wydarzy? Ta gra jest dłuższa niż myślałem, powiem szczerze. A? Nikogo nie ma na zewnątrz? I feel kind of wild, no gościu. No ja... No... Nie no, jeszcze ziewa. Nie wiem, może jej ją tak straumatyzowało, że... Dobra, mniejsza. I co? Znowu idziemy do cave'a, no. Co tym razem będzie? Ktoś porzucił stół na środku ścieżki. To jest. Dobra. Randomowe róże, które mówią, że mnie zabiją. Dobra. Dobra, niech wywalone w wasz lore. O, trzy róże. Dobra. I co, znowu będą coś gadać?
Dobra, przestańcie gadać, jeszcze mają ten gło- głos taki wkurzający ten. No i coś, co teraz się dzieje? No i jest cały czas, i co? Siema, jak tam cały czas? O, cały czas tak samo źle, nie? Eee, ty nigdy byś, ty cały, ciągle taki negatywny jesteś. Eee, nie wiem, ja nie wiem, jak może być taki negatywny, jeszcze wisi sobie, ja nie wiem. Wisi mu to wszystko i tyle. Dobra, wychodzimy, dobra, wychodzimy. Uspokój się! Odczuwam stres. Ja nie jestem stworzony do horrorów. Mi za chwilę coś wyskoczy na mordę. Mnie przestraszył pies przed, przedtem. Coś mnie obserwuje. Tak, idziemy na pierwszoosobowej, dobra. Jak mi coś za chwilę wyskoczy. Nie, no mi jak nic mi za chwilę coś wyskoczy. Jak mi coś wyskoczy, to ja się tak... Ktoś będzie w domu. Jest zamknięte, zostawiałem drzwi otwarte specjalnie. Kto tam? Yy, nic nie chcę kupić. Ale, ale krzywa morda. No co tam? M- mój grzech forever mnie będzie nękał za chwilę. To idź do spowiedzi, no. Problemy. A strasznie krzywy ryj. Ej, ej, ja... Ej, ja to, to jest dobre na miniaturkę, ej, dobra. Jest sposób, żeby break the curse. Aha, to... Od, od, od kiedy jest na mnie klątwa? No, ja, jak chcesz zacząć od początku, no? A.
Co, znowu śnie? Ej, kurna, jaki klimat, co jest? Mogę stąd iść? Aha, nie, dobra, wracam się. Parkour, parkour. Jej, dobra, od... dobra. Ob, w obbi mogę grać. Dobra, czuję się jak w tym jednym levelu w Backroomsach, nie wiem. By, były taki czas, kiedy strasznie się interesowałem Backroomsami, Backroomsami, więc mam malutką wiedzę o tym. Teraz gadam randomowych rzeczy, bo powiem sobie, że ta, ta gra... Myślałem, że to będzie jakaś krót, króciutka gierka, a ta gra tak... Ja tak nie wiedziałem, na co się pisze, ja tak nie wiedziałem, na co się pisze. Teraz będę o tym gadał przez cały film. Co, co ja odwalam? O. Uuu, no kim ty, kim ty jesteś? Aha, spotkamy się z najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Dobra, w skrócie, w tej całej długiej rozmowie chodziło o to, że no, gadaliśmy z tym gościem o buddyzmie, po czym gościu leciutko nam zasugerował, żeby przestać mordować, więc no, prota- nasz protagonista to był jedyną sensowną rzecz w takiej sytuacji. Aha. A. Dobra. Cieka- ciekawy sposób na skończenie konwersacji. Bardzo ciekawy sposób na skończenie konwersacji. No tyle wam powiem, no. A więc to znowu był sen, nie? Już nawet nic nie gada. A ludzie tam cały czas są, więc jeszcze jakimś cudem nie przyszli do mnie całą wioską. No i co tym razem będzie w tej jaskini, no? Ten gość już na serio nic nie gada. On się już komple- on już kompletnie, już nawet, już, już nawet nie ma, już nawet nie gada swoich tych mądrości. No. I co tym razem? Zniknie czy co? <gasps> Uciekł! Today is the day. Kurna gościu. Jak ty go zabijesz, że on ci uciekł? To jest na innym poziomie. I to on teraz będzie mnie... Nie, dobra, to teraz jest... Nie, to, to on teraz będzie mnie ten. O nie, o nie. O nie. Czemu ta jaskinia musi być tak, tak daleko od tego domu? Ja, on, on mnie tak, ja teraz dostałem takiego jumpscare'a na mordę, teraz dostałem takiego jumpscare'a na mordę. Nie mogę wyjść. To ja muszę to już tutaj zrobić.
He? To jest. Gdzie ja jestem? Aha. On teraz gra swoim... Co on zabił jednego gościa, żeby móc grać swoim ojcem? Co się dzieje? Dobra. Znowu będę tłumaczył konwersację. Super montaż. Mniejsza. Yy, tutaj okazało się, że on zamordował jakiegoś randomowego gościa, żeby móc pogadać ze swoim zmarłym ojcem o tym, jaki jest sens życia. On mu powiedział, że, sens, że ży sensem życia jest basically bycie dobrym człowiekiem. Więc teraz będzie wielkie nawrócenie postaci. Tak, to jest basically wszystko. Tak. Sorry, że ja to tak y, robię dziwnie, ale y, dosłownie te wstawki takie, gdzie gadają po prostu, trwają pięć minut i ja nie wiem, jak ja mam to po prostu komentować. Ja po prostu zagłębiłem się w lore i gapiłem się cały czas ekran bez komentarza, więc no. Wolałem tak, takie, takie rozwiązanie zrobić, że po prostu gadam bez sensu teraz yy, na O B S-ie i za chwilę to wstawię do filmu. Mniejsza, dobra. O, wreszcie koniec. Ja będę musiał to tak to zdubbingować. Okej, to jest zwrot akcji. To jest ewidentnie zwrot akcji, dobra. Ja na początku filmu mówiłem, że to się stanie. A, ptuli. Aha, to jest cały czas sen, czy nie? Bo jest czerwona kula nienawiści i śmierci, ona jest w prawdziwym życiu, czy nie? Kula. Quite a mess you made. On też chce być dobry. Po tym wszystkim on teraz chce być dobry. Nie no, gościu. Teraz? To on, on zacznie od początku i zrobi znowu to samo. Tak? To będzie, to będzie, to będzie ten znowu plot twist. No on mówiłem, on to znowu zrobi. Aha, tym razem co? Aha, dobra. Ja na bycie dobrym to może być trochę za, za późno, chłopie, no.
Aha, i to tyle. Kościół pozbył się wszystkich ludzi i nagle postanowił, że będzie dobry. To jest cały tak. A nie, ja będę musiał, ja nie, jak ja to zromontuję, jak ja to zrobię? Ja będę musiał jakiś ten, pod, pod tę konwersację jakiś zrobić ten, narrację. Oba, będzie śmiesznie, no. Ale mniejsze o montażu, bo ja tak lubię gadać sobie o... Na, myśleć na głos, dobra. Nie wiem, czy to wstawię na YouTube'a, bo... Moje, moje komentary jak zwykle jest sortu beznadziejnego, ale mniejsza. Gra, by, gra mnie zaskoczyła strasznie. Nie mam pojęcia, co powiedzieć. Jestem cały czerwony teraz. Co to było? Dobra, nie, a nie, co ja mam powiedzieć? Ja dobra, kończmy ten film, ja nie mam pojęcia, co teraz jeszcze powiedzieć do tego. Ale żadnego potężnego jumpscare'a nie było, oprócz tego psa i tego kota. Tylko ten kot nie był straszny. Dobra, dobra, po prostu, po prostu kończę, bo już gadam, bo to już gadam coraz większe głupoty. Więc dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema. No.